Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator 2. Widzowie, na początku ze spraw organizacyjnych. <coughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie za live'a, który odbył się wczoraj. No i dziękuję też wam bardzo za 900 subskrypcji, widzowie. Dziękuję wam bardzo, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie ze mną cały czas. Dzisiaj zrobimy sobie tras troszeczkę dużo, może troszeczkę dużo, no zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Bo wiemy, że jak to wszystko wygląda. Mamy 60 tysięcy, no i tak może dzisiaj do stówki dobijemy. Miejmy taką nadzieję, nawet z kierowcami. I widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, to zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale z dzwonem, 4 łapki w górę pod tym filmem, to mam nadzieję, że wbijecie kolejny odcineczek z Euro Truck Simulator 2 i już jutro na kanale będzie supermarket prawdopodobnie, aczkolwiek jeszcze się waham co do tego, ale to już zobaczycie jutro o godzinie 17. A ten, kto jeszcze nie zasubskrybował tego kanału, to warto to zmienić, bo jutro też może być mega fajny odcineczek. Jak nie supermarketu, a wiem, że raczej to nie będzie na 90%, więc od razu wam mogę powiedzieć, że będzie też fajny odcineczek. Dobra, a my parkujemy sobie pod swoją naczepę, którą mamy podkontenerową z Wieltona. I zaraz zobaczymy, jak nam to wszystko pyknie. Dobra, podpinamy i jedziemy do pierwszej lepszej oferty, które mamy po prostu rynek przesyłek. I zaraz zobaczymy, nie to rynek, nie, rynek ładunków bardziej. Katowice, bo jesteśmy właśnie w Katowicach. Idzie tak nas najbliżej przyciągnie 143, 153, no żeby tak sobie troszeczkę podorobić. O dobra, weźmiemy sobie jabłuszka, 18 ton, tragedii jakiej takiej nie ma, nie widzę. Scania ładnie chodzi, ja jestem z niej bardzo zadowolony. W baku też trochę dużo ma, więc naprawdę jestem z niej bardzo zadowolony. I widzowie, też was bardzo serdecznie zapraszam na Discorda razem z Instagramem, są w opisie. Tam się najszybciej dowiadujecie o odcinkach oraz live'ach i różne informacje, które mogą być na stanie.
A my lecimy caluteńsi czas i tak jak na live'ie. A widzowie, live'ik odbędzie się w niedzielę, prawdopodobnie o godzinie 18. Warto wbić, więc po prostu będziemy się bardzo fajnie, świetnie bawić. Dobra, to sobie weźmiemy jabłuszka. 2,21 tysiące. A co ja będę? Parkujemy i lecimy. I widzowie, na 1000 subskrypcji będzie też fajny odcineczek. Można by powiedzieć, że to będzie jeden z najsłynniejszych i będę o tym pamiętał. Jeden z najlepszych filmów na kanale. Ci, co na live'ie byli, to wiedzą, jaki to będzie odcinek, a ci, co nie wiedzą, to po prostu wiemy, jak to wygląda. Ale nie bójcie się, wszystko będzie w jak najlepszym porządeczku. Ale to Scania ładnie wygląda. A se screena zrobię szybciutko. I lecimy. No z tego koloru jestem bardzo zadowolony, że udało nam się taki pięknie wyłuskać. W ogóle jestem z tej ciężarówki bardzo, bardzo zadowolony. Nie mogę sobie podnieść przedniej osi, wielka szkoda. Czekajcie, bo za blisko trochę krawężnika. Ale jedziemy. Przede wszystkim pędzimy i jedziemy. To ma ile? Jeszcze do przejechania? 2800. No to ładnie. Zatrzymamy się, bo jest znak stop, żeby nie było, że się nie zatrzymałem. Bo jadą caluteńsi czas. Dobra, teraz by można było. Sorry. Panowie z Mercedesa i ze Scanii. No normalnie jestem dumny, że mi się tą Scanię udało tak zbudować prześlicznie. No i może już w kolejnym odcineczku albo na live'ie zobaczymy, uda nam się zrobić dwuosiówkę, żeby większy tonaż wozić. No i żeby nam też było po prostu łatwiej, nie? Manewrować, nie manewrować i te różne sprawy. A my sobie jak na razie w porządeczku jedziemy. Damy sobie regulację jeszcze świata. Jak wiadomo, że nie można na dwupasmówce półautostradowej. Czekajcie, bo tu można sobie tak podglądnąć. Miasto 50, drogi no lokalne, autostrada 80, jest git. Jest good. Ale świecą one ładnie, tyle mogę też powiedzieć. Niesamowite są te światełka. No my jedziemy, 130 km. Jest naprawdę pięknie. Damy sobie na tempomat 123 i tak sobie będziemy powolutku jechać.
120, no dobra, 130, a co? Szybko pójdzie. Na stacji benzynowej nie musimy się zatrzymywać, bo jak wiemy, mamy te swoje, że już paliwko zatankowane, tankowałem jak poza odcinkami, poza live'ami, żeby po prostu tak było. Dym, dym, dym. 110. Jabłuszka 20, 18 ton? 18. Za ile? Za 201 tysięcy. No trochę się opłaca. Jakby popatrzeć na to wszystko z tej strony. 135, dobra, tu sobie trochę zwolnimy. To ma akurat bardzo dobre te... Bardzo dobry retarderek ma. Bardzo dobrze się trzyma. Znaczy wiadomo, że bez tak samotnie jak się jeździ nią. 1700 będzie, no to jak 1800 spokojnie będzie. Nie, jeszcze nie będzie. 1800. Chyba. Nie, będzie 1800. Dobra, zgubiłem się w matematyce, przepraszam. 125. No właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Że to nie łapie. Że to nie łapie drogi. Się zagapiłem na te trochę. Ajejejejej, się zaobiłem. No ale dobra, nie będziemy jej naprawiać. Dojedziemy dzisiaj do stówki. Do stówki, mam nadzieję, że dobijemy. Że będzie nam to wszystko dobrze grane. Się nie ten. No lepiej te o przychód. 3000. Może być. Nie mówię, że to jakoś dobrze Monika zarobiła. No dobra, to jest dobrze. Nie ma co narzekać. Popełniłem błąd właśnie przy tym hamowaniu. Ale no zdarza się każdemu. A czemu on też tak zareagował? Bo nie można też w sumie skręcać przy tym. Jak zajdzie w poślizg, to kaplica. To kaplica szybciutka. No, złapiemy sobie i mamy 1800. Zaraz. Zaraz będzie 1800. Jest, 1800. Super. A i tą Scanię, widzowie, jak wiem, że wymieniałem to wszystko jak ten. Jak głupi mana, potem miałem inną, jeszcze inną. Ale Scania to teraz najlepszy faworyt jaki jest.
A wiem, że niektórzy wolą Mercedesy, Iveca. Szanujemy zdanie innych i wiadomo, że trzeba trzymać wszystko pod kontrolą, a nie... Ja tam osobiście wolę wszystkie ciężarówki, ale Scania najlepiej wypada. Jeszcze w sumie Volvo jest, ale Volvo też w sobie coś ma takiego, że... No gdzie? Gościu, nie ten pas. Ja wiem, że teraz to jest karalne, można byłoby powiedzieć. Leciutko. Ale cicho. Kiedyś pamiętacie, miałem Dafa. Ten, kto pamięta, że miałem Dafa, chyba jest na odcinku którymś. To napiszcie w komentarzach, czy ktoś pamięta Dafa. Ej, dobra, bo tu policja stoi. No, co się z nią dzieje z tą Scanią? Ona gubi trakcję po prostu. Ja nie wiem, co się z nią takiego dzieje. Przy skrętach. Dobra. Skup się, Tomcio. Jesteśmy w Łodzi. Jesteśmy w Łodzi. Przychód 6000. Peter. Bardzo ładna suma. No to już mamy coraz lepiej. Teraz zarobimy, to będzie 90. No i w sumie jeszcze troszkę zadychę. Kurde, retarderek głupi, no. W sumie trochę za mocno nim jechałem. No i tak wyszło, no. Będę musiał sobie ją naprawić, ale tak jak już ten stówę wbijemy, to potem jeszcze się nadrobi, nie nadrobi się. Zaciągniemy sobie ręczny, bo mi będzie tu uciekać. O. A jak ta Scania, no normalnie mi się podoba. Jak ja bym miał ją teraz sprzedawać, nie ma opcji. Nie ma opcji, że ja ją sprzedam za żadne skarby i grzechy. Nawet jakbym, nie wiem, coś miało się wydarzyć, to na pewno nie. Jedynie co to ją tylko jeszcze ulepszyć na dwie ośki z tyłu i ciągnąć. Chyba że naczepę jeszcze. Ale naczepę w sumie naczepa też jest git. Można ładnie zarobić na niej. Gdzie ja mam skręcić? Zaraz w lewo. Wyłączyłem sobie na razie minimapę, żeby było git. O, dobra. Przygotuj się do skrętu w lewo. No to skręcamy, nie? Moi drodzy państwo. Piękne panie i panowie. Tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy na miejscu, super. 0, 0 ten. Zarobiłem 91, tak jak mówiłem. Dobra, drive. Co mamy tu w pięknej Łodzi naszykowane? Może coś mają ciekawego?
A jak nie, to sobie coś zrobimy ciekawego. Rynek ładunków do Łodzi 253. Co my to możemy zrobić? Zużyte plastiki 7 ton. Stój. 7 tonik. Nie ma tragedii, nie ma źle, za 2000. Oś sobie podniesiemy do góry. Jedną w naczepie. Żeby się koło nam nie marnowało. Jeszcze musiało oberwać, no. Ja pierniczę. Zdążę? No powiedzmy, że zdążyłem, no. Jakby nie ten wypadek, to na pewno bym zdążył. Ale wiemy, że w prawdziwym życiu tak się nie jeździ, widzowie. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Okej. Jedziemy prosto. Dawaj to zielone, dawaj to zielone. Bo policja. HPP, HPF. No, HPF, bo to Łódź. Łódź, moi drodzy państwo. Piękna żena, znana Łódź. Retarderem no prosto można hamować, ale już przy skrętach nie można. To jest też najgorsze, jak człowiek chce retarderem hamować silnikiem, no retarder
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
silnikiem też ładnie hamuje. Też jest git. Dobra, skręcamy.
To była miła przejażdżka.
No, za 2000. Za 2900. 904. A jak tam moi ci, moi piękni kierowcy? Coś jeżdżą, Monika 13 godzin, ta ma godzinę, Alien 2 godziny. No to też ładnie. Jeśli chodzi drive. Ci coś będą mieli fajnego? Dobra, nawijamy i jedziemy. Okej. Rynek ładunków. Tak, żeby do tego 1000 dobić. Znaczy do stówki bardziej. 153 za 17. To jest bliżej. Za 18. Cysterna paliwowa. Mhm. I takim cudem dorobimy się. Musimy włączyć ostrzegawcze, bo to jest chemia już. Chemiczne sprawy.
To jest pilne zlecenie też. Ja wiem, że takie budowlane budowlanymi, ale to jest chemia. Nie lepiej jakby z tym wypadku nie było. Trzeba będzie jechać bezpiecznie przede wszystkim. Oś w dół. Znaczy w górę bardziej, nie w dół. Dobra, zatrzymamy się. Darem, darem, ale siedzi ta skania. Panie. Jest GG. Można byłoby powiedzieć. Chemiczne. To jest ten. Cysterna paliwowa. To chemia, znaczy chemia. Wybuchowe bardziej niż chemia, bym powiedział. Ale jest git. Nakręcamy i oczywiście, że jedziemy, nie? I będzie 100 tysięcy ponad. Ponad 100 kafli będzie. No to ładnie, ładnie zarobimy. Jeśli to wszystko jeszcze nam wypali, to za niedługo będzie można budować już naprawdę drugą ośkę. Z czego będę bardzo zadowolony. Jakby byłyby dwie ośki. Wejdziemy sobie na ten pas. Bo potem się nie wbijemy. A to będzie problem, problem, problem. Pamiętajmy, nie uszkodźmy, bo możemy. Cysterna paliwowa jest, wiecie jaka, wrażliwa. Wieziemy paliwo w końcu, nie? 9 ton. Nie wiadomo, czy coś tam jest, czy nic nie ma. Ale jak są oznakowania, to raczej jest coś tam. Więc lepiej nie ryzykować, widzowie. Bezpiecznie, jak z jajeczkiem. Darem, dem, darem, dem. Ja wiem, że silniki 730, 750, to co ma Volvo, to są fajne, ale też fajnie potrafią czasami mają konie takie, że fest. No jeszcze bramki są po drodze. Panie, ja tu chemikalia wiozę. Chemiczne rzeczy. A dokąd my jedziemy? Do Warszawy. W Warszawie takie chemiczne rzeczy potrzeba? No w sumie to Warszawa, nie? W Warszawie to przemysły, nie przemysły, niektóre rzeczy to są.
Jakie korki, nie korki. Ja wiem, że tam powinienem jechać, ale jadę tu. Cyk. Otwieraj. Przejedziemy. Pięknie, krótko, ładnie. Poczekaj na mnie, ja muszę przejechać. Bo nie wiem, czy widzisz, ale mam oznakowania. Nie, że przywileje, nie, ale oznakowania. Że trzeba uważać. Znaczy ja też muszę uważać. Bo to chodzi o to, że dwie strony musi działać. Żeby tej naczepy nie uszkodzić bardziej już. No bo będzie kaplica. W zasadzie mówiąc. A tego byśmy nie chcieli. Po prostu. Derem, derem. I będzie już jest 1900. Za niedługo będzie 2000. Za niedługo 2000 będą. A my jedziemy 130 sobie. Zmienimy pas kierunkowy. Kierunek. No pas kierunkowy. Pas ruchu. O, pas ruchu. Dokładnie tak. Kościółek jakiś tam jest. O proszę. Fajnie, fajnie. No ten Euro Truck pod względem właśnie budowania to jest perfekt, jeśli chodzi o te drogi, nie drogi, ciężarówki przede wszystkim. To naprawdę są mega ładnie zbudowane. Przychód! Idealnie 1000. Który to zarobił? Monika. Wow! 1900. No, to teraz będziemy mieli troszeczkę więcej. Będziemy mieli 100... 114 tysięcy wychodzi na to. 114 tysięcy, no ładna suma. Aj, przywaliłem, ale to otarcie takie. Leciutkie można byłoby powiedzieć. Nagle mi przyhamował. Otwieraj te bramki. Jeszcze tam jedna ja to w sumie ona za 2 godziny mówiła, że na bazę zjedzie. Tum, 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 tum. A my zakończymy sobie w Warszawie, w stolicy Polski. Nam zostało 10 km do przejechania. Jakoś dużo to nie jest. I Warszawa, widzowie. Warszawa! Łubu dubu i do przodu. Dużo świateł po drodze. Cyk. Slalomik leciutki. Żeby nie było.
Dobra, już myślałem, jakbym teraz wykitował. No to byłaby lipa trochę. Bardzo byłaby lipa. No ale no bywa. No i widzowie, zapraszam was bardzo serdecznie na jutrzejszy odcineczek. Będzie warto oglądania, bo będzie się działo na tym odcineczku. Jak w sumie na każdym, bo na każdym jest super świetnie się bawimy. Dostanę zielone, dostanę zielone, super. Jedziemy. Tam z każdej strony, musimy mieć z każdej strony przynajmniej oznaczenie. I my wjeżdżamy już do Sun Builders. Tu potrzebują paliwo na budowie jakieś. Sun Builders. I mamy, widzowie, już 100 tysięcy cel wykonany. No i dobra, 111 tysięcy, ładna kwota, ładna suma. A my sobie zaparkujemy. Tego już nam niepotrzebne. Ośka w górę. Ta jedna, niech idzie. A my sobie gdzieś tu zaraz zaparkujemy przy tym hangarze. A nie, w sumie tu jest wjazd. Jest tu jakiś wjazd? Nie ma, są rury. No to w sumie możemy pod tymi rurami sobie stanąć, wycofać, stanąć. Au. Niewidzialne tekstury po prostu piękne są. Dobra, staniemy sobie też tu, to nic się nie stanie wielkiego. Pyk. I stoimy. Pięknie sobie. Prościutko. O. I widzowie, ja wam z całego serca dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale oraz o zostawieniu też w opis, żeby tam wejść i wejść na Discorda razem z Instagramem. I do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!